Szok! Agnieszka Kaczorowska wybuchła płaczem podczas wywiadu. Poruszono bardzo drażliwy temat. Agnieszka Kaczorowska rozpłakała się na wizji podczas wywiadu. Aktorka słynie z tego, że bardzo często zabiera głos na ważne i kontrowersyjne tematy. 2 lata temu serialowa Bożenka z Klanu Temu wypowiedziała się na temat mody na brzydotę. Za te słowa spotkał ją prawdziwy ostracyzm, w ostatnim wywiadzie wróciła do tego pamięcią i polały się łzy. Agnieszka Kaczorowska w polskim show biznesie jest już bardzo długo. Swoją ogromną popularność zawdzięcza głównie serialowi Klan, gdzie widzowie pokochali ją za rolę miłej i sympatycznej Bożenki. Aktorka nie tylko gra w serialach i teatrze, ale także tańczy. Przez lata mogliśmy widzieć, jak w Tańcu z Gwiazdami pod jej okiem swoje umiejętności taneczne szlifują największe polskie gwiazdy. Ostatnio Agnieszka Kaczorowska udzieliła szczerego wywiadu w podcaście Aleksandra Sikory. W trakcie wybuchła płaczem. Agnieszka Kaczorowska wybuchła płaczem podczas wywiadu. Padł drażliwy temat. Agnieszka Kaczorowska prężnie działa na Instagramie. Jej wpis sprzed 2 lat o modzie na brzydotę dotarł do sporej liczby osób. Agnieszka wspomniała w nim m.in., że jest estetką i lubi piękno. Ubolewała jednak, że obserwuje wokół siebie modę na brzydotę. Za te słowa spotkał ją prawdziwy lincz. Do dziś ciężko jej o tym mówić. W wywiadzie z Olkiem Sikorą wróciła pamięcią do tych chwil i nie mogła powstrzymać łez. Zdecydowanie za mało je rozwinęłam, za dużo dałam metaforycznych określeń, co zostało bardzo mocno przekształcone, dopisano do tego ideologię, która kompletnie nie jest moja i trochę na podstawie tego, co ja napisałam. Ja nie napisałam tego dobrze, to tak w dużym skrócie, przypięto do mnie jakieś takie łatki i poglądy, które nie są moje, powiedziała w podcaście. Aktorka przyznała, że był to dla niej bardzo trudny czas i wtedy z jej oczu polały się łzy. Mogła wówczas liczyć na wsparcie swojego męża. Wiesz, jestem bardzo wrażliwą osobą po prostu i wydaje mi się, że jestem dobrym człowiekiem. Nigdy nie chciałabym nikogo zranić, tym bardziej, wiesz, lubię wyrażać swoje poglądy, lubię wyrażać swoje zdanie, jednocześnie zawsze z taką intencją dobra i wspierania ludzi, mówiła zapłakana.